Jan Brzechwa. Dwie gaduły. Czyta Aneta Rosner-Nazaruk. Ponoć dotąd ziemski paduł nie znał jeszcze takich gaduł, jak dwie panie Madalińska z Gadalińską z miasta Młyńska. W domu, w sklepie czy na rynku, językami tak jak w młynku. Mielą wciąż bez odpoczynku, każda gada byle długo, jedna z drugą i przez drugą. A gdy zasną, nawet we śnie rozmawiają jednocześnie. O tym, co się z wiatrem dzieje, wtedy kiedy wiatr nie wieje, że na poczcie wybuchł pożar, że się mydlarz z praczką pożarł, że aptekarz dostał pryszczy, że sędzinie nos się błyszczy, że kokoszka od sąsiadki zniosła cztery jajka w kratki, że cioteczna spod Piaseczna okazała się stryjeczna. Bo kuzynka z Ciechocinka zamiast córki miała synka, po czym właśnie znikła młyńska, ciechocińska, madalińska. Madalińska rada gada, Gadalińskiej opowiada, kto, dlaczego, jak i kogo, a sąsiedzi spać nie mogą. Krzyczy piekarz, moje panie, czas już skończyć to gadanie. Doktor także lubi ciszę, do milicji skargę pisze. Przyszła władza, jak to władza, upomina i doradza. Dość już pani Madalińska, dość już pani Gadalińska, bo wyjadą panie z Młyńska. Lecz to dla nich rzecz nie nowa, niechaj wobec nich się schowa cała Rada Narodowa. Gadalińska Rada gada, Madalińskiej opowiada. Mówią w maglu, moja pani, że na wiosnę będzie taniej, a po drugie, że już w lecie będzie wojna, a po trzecie, że się wszystko jeszcze zmieni, jak śnieg spadnie na jesieni. Tak już siedem lat bez przerwy, wszystkim w mieście szarpią nerwy. Dwie plotkarki, Gadalińska z Madalińską z miasta Młyńska.